Nowotwór złośliwy kości.
Guz germialny miednicy.
Guz nerki. Nowotwór złośliwy kości.
To tylko nieliczne z chorób, na które cierpią podopieczni Fundacji Cancer Fighters. Wspólnie możemy pomóc w bardzo prosty sposób. Wystarczy, że przekażesz jeden procent podatku. Podopieczni, których wcześniej przedstawiliśmy, już wygrali z chorobą. Dzięki jednemu procentowi dajesz szansę na zwycięstwo kolejnym wojownikom.